Cześć kochani, ja jestem Magda i witam Was na kanale Mim_Luwryjczyk. Dzisiaj spotykamy się w kolejnym odcinku z serii, którym ubrania przedstawiane wylądują na moim Vinted, także zapraszam Was do zaglądania tam. Link znajdziecie w opisie, tutaj na dole też Wam się wyświetli. Przypominam, że z kodem MIMLUWRYJCZYK10 otrzymujecie minus 10% na całe zamówienie. Jeżeli chcielibyście zrobić mi prezent i zostawić łapkę w górę, subskrypcję, komentarz, cokolwiek, zostawić po sobie jakiśkolwiek ślad, żebym wiedziała, że jesteście, że chcecie mnie oglądać, że jest Was tutaj coraz więcej. Wtedy będzie bardzo mi miło, na pewno to będzie dla mnie dodatkowa motywacja, taka największa. Także nie przedłużając, przechodzimy do pokazywania rzeczy. Rzeczy będzie 5, także szybko nam pójdzie. Mam je wszystkie tutaj. Przechodzimy do pokazywania. Dobrze, pierwsza rzecz to taka jasno-niebieska spódniczka. Tutaj takim ażurkowym hafcikiem. Coś takiego. Z tyłu zapinana na taki zameczek. To jest Topshop, emeczka 38, metka. Ona ma podszewkę, też w takim kolorze. Jeżeli chodzi o skład, to czy jest tutaj jakaś metka? Nie ma, ale to wiecie co, to będzie bawełna. Bawełna ewentualnie z czymś. Ona jest bardzo leciutka, fajnie się układa, to jest krótka, tak fajnie tutaj wycięta. Tutaj gdzieś w międzyczasie powinny Wam się wyświetlić zdjęcia, jak te rzeczy się prezentują na manekinie. Dobrze, kolejna rzecz, sukienka. Taka w kratę, krateczkę kolorową. Wiele kolorów tutaj jest, z bliska Wam tak pokażę. Krótka sukienka. Czy ona jest na zamek? Tak, tutaj z tyłu jest zamek. O, także łatwo założyć. Taką podszewkę ma pod spodem. Też emeczka Petite Miss Selfridge, czyli dla osób niższych to chyba to jest podlinia. Ona jest dosyć krótka, tak? Wymiary oczywiście na moim Vinted. Tutaj ma takie metalowe kółeczka i to są metalowe, to nie jest plastik. Srebrne. Jeśli chodzi o skład, już patrzę. Mamy metkę. Już Wam mówię, jak się odszukam. 67% poliester, 32% wiskoza i 1% elastan. Podszewka 100% poliester. Taka fajna. Do stylizacji można koszulę pod spodem założyć albo nie trzeba. Bardzo ładna dziewczęca sukienka.
Dobra. Kolejna rzecz, nieco wygnieciona, przepraszam. Forever 21, taka marka. Khaki. Z takimi frędzelkami tutaj. Pokażę z bliska. Tutaj ma taki dekolt jakby w serek. Można zawiązać sobie sznureczki. Mówię, łatwiej będzie, jak tutaj gdzieś wyświetlę, jak to wygląda na manekinie. Długi rękaw, tutaj ściągany z gumeczką. Na dole gładko. Nie wiem, czy dobrze pokazuję. Metki nie ma, więc nie powiem, co to za skład, ale myślę, że to wiskoza. Eseczka. Także tak wygląda. Dobra, to już była trzecia rzecz. I kolejna rzecz to taka bluzka hiszpanka. Czarna w takie kwiaty, biało-szare. Długi rękaw, ściągacz tutaj. Fajnie na ramiona, tutaj z gumeczką, więc się dopasuje. River Island, szóstka, więc 34. No ja myślę, że spokojnie SKMK w to wejdzie. Metki również nie ma, wycięta. Tak się prezentuje bluzeczka. Z tyłu taka sama, z przodu taka sama. Dobrze, i ostatnia rzecz. Już się z nią tutaj odszukuję. To taka koszula mgiełka Nexta 12,40, ale to według mnie to takie duże nie jest. To bardziej taka SKMK. Taka zielonkawa, limonkowa w motylki. Tutaj takie ładne guziczki. Z tyłu również tak fajnie zrobiona, bo na plecach, na kręgosłupie też cała z takimi... O, to się nie odpina, tak? To jest takie ozdobne. Chyba nie, nie odpina się. Ozdobne też tutaj te guziczki. Tutaj te guziczki takie są zwykłe z przodu, ale ich nie widać, bo one są jakby jak jest zapięte, to tutaj jest taki materiał na wierzchu, tak? Ten pierwszy jest tutaj tylko srebrny. Czy mamy skład? Mamy metkę. 100% poliester. To jest taki milutki, zwiewny materiał. Także tak to wygląda. Długi rękaw. Tutaj też na końcu rękawka mankiecik z tym srebrnym guziczkiem. Dobrze, moi kochani, to była ostatnia rzecz w tym holu lumpeksowym, holu vintedowym, że tak powiem. Także zapraszam Was serdecznie do zajrzenia tam. Może Wam się coś spodoba, może coś z poprzednich holi, może coś, co jest na Vinted, a co jeszcze nie było prezentowane. Także serdecznie Was zapraszam. Dziękuję za dzisiaj, dziękuję za oglądanie i do następnego. Trzymajcie się, pa!